Dostałem zapytanie od tutaj tego widza, jakie mam ustawienia w Fortnite, więc no co, muszę wam pokazać. No, a zaczynając od y, pierwszej zakładki, później od drugiej, trzecia, czwarta, piąta, chyba najważniejsza, siódma, ósma. Będę jechał powoli. Dobra, to już jest chyba mniej ważne. No, także jak się podobał film, to zostawcie lajka i jak, jak macie jakieś pytanie, to możecie mi je zadać. Bang.